Czajcie, że to już dzisiaj. Jakoś do mnie to nie dociera. Będę miała takie włosy, takie wiecie, falowane, dlatego chcę roztentegować warkocze. Stresuję się w ciul, ale no, raz, raz się żyje, nie? Damy radę. Jezu, weszłam w Messengera i tam wszystko. Powodzenia, powodzenia, powodzenia. Matko jedyna, chill bomba, ludzie święci. Widzimy się, jak już się ogarnę w sumie. Ogólnie to jest moja stylowa na pierwszy dzień. Tak. Nie wiem, czy widać. Dobra. Taka jest finalna stylowa. Oczywiście naszyjnik musi mi tu pomóc. Makijaż, nie wiem, ledwo widać, ale dobra. Oby była opowieść albo dziady. Błagam. Jak będzie coś innego, wstaję, wychodzę. Przysięgam, jakby... Jakoś do mnie nie dociera, że to już dzisiaj w sumie. Czuję, jakby były próbne, czy coś takiego. Chyba to dobrze, nie? Nie wiem. Siema, ogólnie wychodzę z domu, mam jakiś randomowy sweter mamy, bo jest zimno trochę. To już dzisiaj? Nie, jakby... Czy ja właśnie idę do szkoły pisać egzaminy? Nie, to są próbne, no. Ogólnie jest 8:10. Wcześniej wychodziła, ale tak się żyje, nie? Spotkałam sąsiadkę. Jezu, każdy mi życzy powodzenia, ja nie wiem. Jakby ja nie chcę tego już pisać. Czajcie? Jakoś nie czaję tego, że to już. O, widzę. Amela już jest i Biana też już jest. O matko. Dobra. One też idą. <laughs> Matko jedyna. Siema. Ogólnie jesteśmy już dawno po. Jestem z dziewczynkami na placu. Ogólnie to była tragedia. Czaicie, że było chłopcy z placu broni. Przepraszam bardzo. To się leczy. Były chłopcy z placu broni. Czy byli. I temat przemówienia według mnie był tragiczny, nie mogłam wydać.
Nie. Stop, przepraszam.
No, więc to była tragedia, bo ja się na matmie. Amela!
Pozdrawiam z ósmej klasy, wow!
Ja też! Pomocy.
Dobra, tak zapytają.
Mam dosyć. No.
Dobra, koniec vloga.
Więc było źle według mnie. Jak będę miała 50%, to się zdziwię. Obstawiam takie 20-30, nie? To była tragedia. Nie polecam. Dobra, widzimy się potem. Wracam do domu ogólnie.
I sprawdzałam sobie odpowiedzi na live u czarno na białym, czy coś takiego, nie wiem. No to i miałam niektóre zadania dobrze, więc już się mniej martwię tym. No może będzie z 50% jednak, nie wiem, zobaczymy. Ale i tak się boję. Więc nie wiem, jutro matma. Matma będzie tragedia. W ogóle dzisiaj tak, pani dyrektor coś mówiła na początku, poryczałam się. Na egzaminie zobaczyłam temat przemówienia i nie wiedziałam, co dać, poryczałam się. Ja tam co chwilę ryczałam, więc dziwię się, że mój makijaż żyje w ogóle. W miarę. Więc wiecie, no było ciekawie, ale na matmie będzie gorzej, coś czuję. Jak ja cokolwiek zrobię z otwartych jutro, to będzie cud. Pozdrawiam. Siema, ogólnie robiłam sobie obliczenia. Nie wnikać w kartkę, dobra? Jakaś randomowa. Ile bym miała procent, plus minus. I nie liczyłam zadania piątego, bo nie wiem, czy by mi zaliczyli w ogóle. I przemówienia. Więc jakby odjęłam sobie tam punkty po prostu. W sensie, nie, że jakbym nie zrobiła, tylko po prostu jakby ich nie było. To wyszło mi, że max 24 punkty bym mogła mieć. W sensie, mogła mieć, no. I wyszło mi, że mam 11 albo 12, zależy w jednym zadaniu, jak mi zaliczą, na 24. Więc to jest 50%. Jak pytałam czata GPT. Sama bym tego nie obliczyła, dobra? Matma moja będzie tragedia. Więc jest szansa jednak na mnie, że nie będzie aż tak źle. Bo ogólnie no przemówienie poszło źle chyba, w sensie na pewno. Nie wiem, co to będzie. Ale wiecie co? Wywalone i tak idę raczej do branżowej, bo tam będzie mi łatwiej po prostu i no, rozumiecie? Chociaż pewne osoby, które to oglądają prawdopodobnie, w sensie mój kuzyn, namawiają mnie, żebym szła, matko, żebym szła do technikum, ale szczerze mi się nie opłaca iść do technikum. Jak będę chciała mieć maturę, to pójdę sobie do drugiego stopnia i tyle. Więc idę raczej do branżowej na fotografa. No. Tak. Więc no zobaczymy, co to będzie. Jutro jest matma i szczerze nie wiem, czy ja muszę coś powtarzać, bo czy ja się czegoś zdążę nauczyć? Totalnie nie. Nie wiem, co to będzie, co to będzie. No ciekawie jest, no. Tyle wam powiem. Dzisiaj się poryczałam chyba z 30 razy. Już to chyba wam mówiłam. Jakby dosłownie w każdym momencie łzy w oczach, łzy w oczach, łzy w oczach i cały egzamin miałam łzy w oczach w ogóle. Jakoś do mnie to nie dociera, że tu jest, szczerze mówiąc. Bo zawsze wiecie, a jeszcze tyle, a jeszcze tyle, a teraz to już? W ogóle całe szczęście na Facebooku szkoły nie widać mnie w ogóle.
Więc się nie załapałam, może jutro się załapię. Więc widzimy się potem, albo jutro, nie wiem. To ja z przyszłości. Ogólnie tak stwierdziłam, że podogrywam trochę kawałki jakieś, na przykład pokażę wam zadania, które mi sprawiły największą trudność, albo które były po prostu najłatwiejsze dla mnie. Bo tak, bo film wyjdzie za krótki, więc już wam pokazuję. Jakby ktoś nie wiedział, tak wyglądał nasz arkusz. Dobra, no to lecimy na dół. Postaram się szybko w miarę gadać, ale jakby jak ja to zobaczyłam, dosłownie nikt się tej lektury nie spodziewał. Ja sprawdzałam to z 15 razy, czy to nie jest sen jakiś. Te mam na pewno dobrze, to mam chyba źle. Te były w miarę git. Tutaj ja się załamałam psychicznie i fizycznie, ponieważ jakby kogo byście wzięli tutaj? Dobrze, to zaznaczam. Matko, no dałam chłopcu kamieni na szaniec, ale pomyliłam postacie. Nie skomentuję tego, nie odzywam się. Tu miałam jeden błąd. Ale jakby to jest zrobione chyba... Nie, to nie jest przez ChatGPT. Że przez AI. Patrzcie na to. Jakby fajnie CK się bawi. No i to zadanie im było najłatwiejsze. Potem, o, tekst o przyjaźni to normalnie myślałam o jednej osobie cały czas, tak jak to czytałam. Chyba każdy tak miał, że o kimś myślał. To było w miarę chyba... No, reszta była w miarę. Tutaj, o, dużo osób tutaj porobiło błąd, bo patrzcie, tu jest ogłoszenie informujące o spotkaniu uczniów chętnych do udziału w szkolnym przedstawieniu. A niektórzy na przedstawienie po prostu napisali ogłoszenie. Ja w połowie się strzeliłam, że to nie jest na przedstawienie, więc musiałam połowę skreślać i miałam tu podkreślane dużo, ale dobra. No i patrzcie, o, w ogóle fajne obrazki, nie? To ja po egzaminach. Więc napisz przemówienie. Jakby nie wiedziałam totalnie, jakie lektury wziąć i wzięłam, co ja wzięłam? Małego Księcia oraz Quo Vadis. Nie wiem, czy będzie dobrze, ale no pożyjemy, zobaczymy. Miłego dalszego oglądania. Jest dzisiaj piszemy matmę. Ogólnie moja stylowa. Matka. Yo. Zapominam nagrywać vloga. Jakby no, ogarnęłam się. Czekam teraz na dziewczynki. Jakby będzie tragedia. Pozdrawiam. I no tak, wracając do tematu. Czekamy na dziewczynki. No, będzie 8%. Jak ja wzorów nie umiem, pomocy. Jakby...
To będzie tragedia ogólnie, ale raz się żyje, to tylko egzaminy, pamiętajcie. To świat się nie zawali, jak źle napiszę egzaminy. Nie no, mogą mnie do szkoły nie przyjąć? Nie, przyjmą mnie. Jak chcę iść tam, gdzie chcę, to mnie przyjmą raczej. Jak ze samych ocen mam te 20 punktów, a od 20 punktów tam rok temu przyjmowali, więc będzie dobrze. Odezwę się po egzaminie. Ogólnie już jesteśmy dawno po egzaminach i uwaga, jak mi poszło. Jakby to powiedzieć, strzelałam dużo, ale liczę na chociaż 20%, ale obstawiam, że będzie z 8. I to i tak dużo. Ale na pewno mam 3%, bo mam jedno zadanie dobrze, bo jak z dziewczynami sprawdzaliśmy, to mamy tą samą odpowiedź, więc giga git. No. Dziewczynom poszło też w miarę dobrze, więc no. <laughs> Widzimy się potem. Znowu ja. Ogólnie to dodam, że liczyłam sobie punkty i w najgorszym przypadku z matmy będę miała 13%, a w najlepszym 20%. Nie skomentuję tego, już wam pokazuję arkusz. Tak wyglądał arkuszyk. Idziemy sobie na dół. I pokażę wam zadania, które na pewno tutaj tylko na dole złą odpowiedź miałam, nie? Nie wiem, ja jakaś, nie wiem, jakoś dziwnie to odjęłam. Nie wiem. Tu nie wiem, czy miałam dobrze. Dobra. Tu miałam dobrze chyba. Pokażę wam najłatwiejsze zadanie. O! To było najłatwiejsze zadanie. To było tylko, trzeba podzielić 100 przez 5 i wyszło. Boże. Matko! O, 20 sekund. No, a reszta tak wyglądała. Tylko wam pokażę, bo nie będę się odzywać na ten temat, co mam dobrze, co mam źle, bo ja tego nie komentuję. O, to miałam dobrze, na pewno. No, więc tak o wyglądał arkusz. Boże, ja to próbowałam, ale w połowie się pomieszałam, to tam nie strzeliłam, co się dzieje. No, więc tak o wyglądał arkusz. No. Witam was w ostatnim dniu egzaminów. Czajcie, że to już... Boże, mam brudne okulary. Czajcie, że dzisiaj kończymy egzaminy angielskim. To jest aż dziwne w sumie. Ogólnie dzisiaj mam zły humor. Mnie wszystko wkurza. Chce mi się beczyć co chwilę. I'm just a girl. Pozdrawiam.
No, więc idziemy. Amela już jest podobno. Jest zimno trochę. Nie wiem, co powiedzieć jeszcze, ale oby dobrze poszło. Chociaż 30% z angielskiego. Błagam. Błagam. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Siema, ogólnie tak dogrywam wam teraz, bo przypadkowo usunęłam filmik dwuminutowy, gdzie mówiłam wam, jak mi poszło i tak dalej, więc ogólnie w giga skrócie. Więc ogólnie z angielskiego wydaje mi się, że poszło mi dobrze. Obstawiam, jak sobie liczyłam punkty, to będę miała od 30 do 50%, coś takiego, zależy jak mail. Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. No ogólnie po egzaminach wydawało mi się, że poszło mi spoko. Myślałam, że będzie więcej procent. W sensie, że więcej mi wyjdzie, ale no trudno, nic poradzę. A, i tam chyba jeszcze mówiłam, że pamiętajcie, to są tylko egzaminy, więc chill bomba. <laughs> No. To, że film będzie krótszy o minutę, ale już trudno. Już wam pokazuję arkusz. Dobrze, tylko że tu włączyłam nie moją grupę, bo miałam inną grupę, bo miałam, pamiętam, buty na środku. I jakby tutaj dałam C, a to były buty. Głuchaja. Tu miałam dobrze, tu miałam dobrze. Tu właśnie nie jestem, na pewno tu miałam źle. Tutaj nie wiem. Tu właśnie też nie wiem, tu też nie wiem. Tutaj ja się załamałam, jakby nie skomentuję. Ja jestem zdziwiona, że to zadanie mi bardzo źle poszło. Bo ja zawsze miałam wszystko dobrze w tym zadaniu. Ale w ogóle nie wyspałam się trochę na ten egzamin, więc dlatego możliwe, że tak słabo poszło. No. Tak. Tutaj miałam wszystko w ogóle źle. Ja w ogóle nie umiem takich rzeczy robić, więc... Tutaj coś tam miałam dobrze chyba. Tutaj chyba też? Tutaj nie pamiętam totalnie. Tutaj ja się załamałam, nie? Patrzcie, bo tutaj było, że tata zginął. Nie, nie zginął. Boże, co ja kliknęłam? O, że tam było, że tata uciekł, czy coś takiego. Nie wiem, nie pamiętam. Ale napisałam, że zabrakło im pieniędzy. A tutaj było, że w nieużywanej części stacji benzynowej, czy coś takiego. A ja napisałam stadionu, no bo tutaj jest, gdzieś było stadion. O, tu stadion, to ja myślałam, że to jest stadion, nie? Ja versus angielskie, pozdrawiam. Tutaj nie wiem, tu nie wiem, tu nie wiem. No i temat w ogóle był giga łatwy według mnie. I czekajcie, odwrócę wam kamerę. No to właśnie temat maila był giga łatwy. Ja myślałam, że wiecie, że będę musiała główkować, a jak jest to, a jak jest tamto. I nie musiałam, więc liczę na 7 punktów za maila. Jeśli pisowni nie pomyliłam, W sensie, no gramatycznie itp. Itd. A to na pewno pomieszałam, bo ja piszę tak, żeby to dla mnie miało jakiś sens, ale nie wiem, czy to dobrze przetłumaczy. Jeśli ten vlog z tych egzaminów wam się podobał, zostawiajcie łapencję w górę, subskrybujcie koniecznie, bo niedługo dobijamy 300 subów. Przecież niedawno, czekajcie, tam trochę widać, tak, o tu. Jest przycisk na 100 subów. A teraz już mamy prawie 300. Więc giga wam dziękuję za to. Bardzo się cieszę, że coś mi się wreszcie udaje. <laughs> Więc, no. A, wpadajcie do mnie tu na Instagrama, bo zawsze daję wam znać, kiedy film i jeśli nie będzie filmu, no to daję też wam znać. Do następnego filmu. Pa!